Witajcie, z tej strony MegaMrMati, a w dzisiejszym odcinku z serii W Obiektywie chciałbym dla Was zrecenzować komiks pod tytułem Green Lantern Emerald Dawn, czyli po polsku Zielona Latarnia, Szmaragdowy Świt, autorstwa Gerarda Jonesa, Keitha Giffena, a także Andy Brighta. Jako że cała miniseria składa się z trzech zeszytów, przedstawię Wam dodatki w każdym z poszczególnych numerów. I tak, w pierwszym numerze, na samym jego końcu, znajdziemy tak zwane strony klubowe, gdzie na samym ich początku zostały opisane najważniejsze wydarzenia dotyczące Green Lanternów z naciskiem na pierwszą ziemską zieloną latarnię, czyli Hala Jordana. Następnie możemy przeczytać listy od czytelników, w których dzielą się oni refleksjami na temat poszczególnych serii, zadają pytania dotyczące konkretnych z nich, a także podają propozycje innych komiksów wartych wydania na naszym rynku przez wydawnictwo TM Semic. W drugim numerze również znajdziemy strony klubowe, tym razem na środku komiksu, a rozpoczynają się one od opisu poszczególnych serii, gdzie gospodarzami są właśnie nasi Green Lanterni. Następnie znowu możemy przyjrzeć się listom od czytelników, gdzie znowu dzielą się refleksjami na temat poszczególnych numerów, zadają pytania dotyczące konkretnych bohaterów i podają propozycje innych komiksów, które chcieliby ujrzeć na naszym polskim rynku. No i na końcu mamy zapowiedzi następnych numerów, wydawanych wówczas przez TM Semic. W trzecim zeszycie znowu wszystko obraca się wokół stron klubowych, które rozpoczynają się tym razem od dosyć długiego wstępu napisanego przez Arka Wróblewskiego, który wówczas prowadził strony klubowe wydawnictwa TM Semic, a owy wstęp dotyczy zakończenia miniserii będącej w dzisiejszym odcinku pod tytułem Szmaragdowy Świt, a także zapowiedzi nowej, tym razem ośmioczęściowej historii, w której to zostaną przedstawione dzieje nie tylko Hala Jordana, ale także innych Green Lanternów. Standardowo mamy również list od czytelników oraz zapowiedzi następnych numerów, które w tamtym czasie wydawało TM Semic, a wśród nich znajdziemy zapowiedź numeru z serii Green Lantern, który rozpoczyna ową ośmioczęściową historię, o której wspominałem już wcześniej, pod tytułem The Road Back, czyli Droga Powrotna.
Przejdźmy teraz do właściwej części recenzji. Zielona Latarnia nigdy nie był serią zbyt popularną w Polsce, a początków przygód Hala Jordana, czyli pierwszego ziemskiego Green Lanterna w naszym kraju, należy upatrywać w roku 1992. Wtedy to właśnie wydawnictwo TM Semic postanowiło wprowadzić na nasz rynek serię o nazwie Green Lantern, zaczynając od miniserii pod tytułem Szmaragdowy Świt, czyli po angielsku Emerald Dawn. Fabuła tego komiksu dotyczy w głównej mierze życia prywatnego Hala Jordana. Młody pilot, dręczony cały czas powracającymi wspomnieniami o swoim zmarłym tacie, który zginął podczas awarii samolotu, którym pilotował, popełnia jeden z najgorszych błędów w swoim życiu. Podczas spotkania ze swoimi przyjaciółmi, którzy razem z Halem pracowali w tej samej firmie pilotując samoloty odrzutowe, wypił on zbyt dużo alkoholu, a następnie spowodował wypadek samochodowy, w którym zginął jego najlepszy przyjaciel. Później Hal znajduje gdzieś na pustkowiach podczas jednej z prób w nowym samolocie statek kosmiczny, gdzie znajdował się Abin Sur, czyli poprzedni ziemski Green Lantern, a później przekazał mu pierścień. Od tej pory życie Hala Jordana nigdy nie było takie samo. Historia zaprezentowana w tej trzyczęściowej serii zyskuje przede wszystkim na przedstawieniu postaci wchodzących w skład Korpusu Zielonych Latarni. Każda z nich ma swój własny charakter, a także indywidualny sposób zachowania. Na przykład Kilowog, początkowo mentor naszego bohatera, to potężny, silny oraz porywczy wojownik, który potrafi pociągnąć do walki innych. Z kolei Tomar odznacza się wysoką inteligencją, a także dużą wiedzą o stworzeniach zamieszkujących galaktykę. Jednak to strażnicy sprawują opiekę nad każdym korpusem Zielonych Latarni. Dzięki swojej ogromnej wiedzy stworzyli pierścienie, a także baterie mocy, a następnie powierzyli je Green Lanternom, aby oni strzegli porządku na wszystkich planetach w galaktyce. Drugi aspekt, który bardzo spodobał mi się podczas lektury, to motywacja Legiona, czyli głównego przeciwnika Korpusu Zielonych Latarni, a także sposób, w jaki pokazano działania strażników. A co za tym idzie, płynące z tego konsekwencje. Wspomniany już wcześniej Legion stanowi naprawdę jeden z najmocniejszych punktów tego komiksu. Posiada on bardzo rozbudowaną i dobrze zarysowaną przeszłość, a także sensowne motywacje, przez co bardzo zyskuje na wiarygodności.
Jeżeli mówimy już o Legionie, trzeba również wspomnieć o bardzo nowatorskim w tamtym czasie przedstawieniu czynów, których dopuścili się strażnicy. Nie chcę zdradzać wszelkich szczegółów, ale muszę powiedzieć, że sposób, w jaki Gerard Jones i Keith Giffen sportretowali strażników, wywarł na mnie ogromne wrażenie. Okazuje się bowiem, że nie wszystkie decyzje podejmowane przez mentorów latarni były dobre dla mieszkańców galaktyki. Przełamanie zasady ukazującej superbohaterów tylko w dobrym świetle i pokazanie, że ich decyzje mogą mieć również wydźwięk negatywny, spowodowało, że ten komiks wytyczył nowy kierunek dla innych opowieści superbohaterskich. Warstwa graficzna także stoi na wysokim poziomie. Odpowiedzialny za rysunki M.D. Bright operuje typową dla tamtego okresu amerykańską kreską. Postacie zostały narysowane wyraziście, z dużą liczbą detali, a samo ukazanie OA, czyli planety, na której przebywają strażnicy, jak i Korpus Zielonych Latarni, zyskuje na dużą pochwałę. Została ona przedstawiona jako wielka metropolia z licznymi wieżowcami, a także rozbudowaną infrastrukturą. Plansze są odpowiednio detaliczne, z dość wyraźnymi konturami. Zarówno kolorysta, czyli Anthony Tollin, jak i inker Romeo Tongwal również spisali się znakomicie. Każdy z kostiumów Zielonych Latarni został zaprojektowany inaczej dla oddzielnego członka korpusu. Wpływ na to miał również idealnie nałożony tusz, dzięki czemu kostium każdej postaci posiada inny odcień. Podsumowując, Green Lantern Emerald Dawn bądź Green Lantern Szmaragdowy Świt na pewno jest komiksem przełomowym. Zmienił postrzeganie superbohaterów, a także zachował charakterystyczne dla tego gatunku elementy. Moim zdaniem, pomimo upływu czasu, opowieść ta wcale się nie zestarzała i mogę ją z czystym sumieniem polecić każdemu, kto lubi komiksy superbohaterskie. Rysunki może odstają nieco od dzisiejszych standardów, jednak nie uważam, aby oprawa graficzna stanowiła przeszkodę dla czytelników młodszego pokolenia. Szmaragdowy Świt to historia o poświęceniu, odkupieniu, a także naprawieniu błędów, które popełniło się w przeszłości. Ale przede wszystkim jest to historia o człowieku, który przezwyciężył strach i stał się prawdziwie nieulęknionym. A także jest to historia, którą koniecznie trzeba przeczytać. I to wszystko, jeżeli chodzi o tą recenzję. Do usłyszenia w następnej. Cześć!